Hej, cześć i czołem. Tutaj Zeldi. Dzisiaj chciałabym wam pokazać, jak złożyć takie moduły. I oczywiście jak podzielić kartkę. No nie. A że mam zaplanowany projekt, to ja robię z zielonej kartki. Kartuczka. Mamy dwa sposoby. Pierwszy sposób. Co ja mówię? <laughs> Dzisiaj pokażę wam jeden sposób. Możecie to zrobić przy pomocy zwykłych nożyczek lub nożyka. Nożykiem najlepiej. Więc bierzemy, składamy kartkę na pół i przecinamy ją. Można to zrobić nożyczkami, lecz nożyczkami źle trochę. W budowlanym czy gdzieś kupcie sobie nożyk do tapet. Najlepiej. Dobra, teraz potrzebna nam tylko jedna taka połówka. Teraz składamy ją jeszcze raz na pół i znowu przecinamy, i jeszcze raz na pół i znowu przecinamy. I tak aż do powstania odpowiadającej nam po prostu wielkości. Na przykład powiedzmy, że chcę na przykład chcę na przykład mieć taką długość. Dobra, to jak robię kolejne, nie? To mierzę, czy będzie takie same, jak to zrobię. Jak jest takie same, to ostatni raz wtedy przycinamy, żeby były dwa. O, i po prostu mamy, widzicie? I tak aż do chcianej wielkości. Moja chciana wielkość jest malutka. Taka. <laughs> Zaledwie. I dobra, potrzebna będzie tylko taki jeden kartonik. Dobra, mamy, nie? Jak tak mamy, to nie składamy tak na pół, bo tak będzie źle, tylko tak, wszerz jakby. Mamy taki długi pasek, nie? Teraz jeszcze raz tak o robimy. Składamy teraz w drugą stronę i mamy tutaj taką kreskę. Na tej kreski składamy tak jakby ramiona.
O. Nie, mam coś takiego. Odwracamy. I teraz tu, po tych dwóch stronach robimy takie trójkąciki i teraz to tak jakby zawijamy do tego, widzicie? O, tak zawijamy i mamy. I teraz jak mamy tak, to składamy. Nie składamy tak, tylko to do środka. Dobra, jeszcze jeden zrobię. Pokażę wam. Później jak już nabierzecie wprawę, będziecie mniej więcej wiedzieli, gdzie jest środek i po prostu będzie to wam równe wychodzić. Bez tej kreski. Bo ja już robię bez kreski. Jeśli chcecie, żebym wam pokazała, jak coś z tego zrobić, to piszcie. Zrobię odcinki. Pa! Patka!